Jesteśmy coraz bliżej do realizacji projektu Baltic Pipe. 30 kwietnia polski Gaz-System, operator systemu przesyłowego w Polsce, podpisał umowę wykonawczą ze spółką Saipem Limited, która w koncernie Saipem jest odpowiedzialna za pracę na morzach i oceanach, na budowę podmorskiego odcinka gazociągu Baltic Pipe od polskiego wybrzeża poprzez Morze Bałtyckie do duńskiego wybrzeża. Jest to jeden z elementów całej magistrali Baltic Pipe. Długość tego odcinka wynosi około 275 km i pozwala na dwukierunkowy przesył gazu. To znaczy, że zarówno w stronę Danii, jak i w stronę Polski może odbywać się, czy będzie mógł się odbywać przesył gazu. Wartość tego kontraktu podpisanego pomiędzy dwoma spółkami wynosi 280 milionów euro i mają zostać one zrealizowane do września 2022 roku. Ta inwestycja, czy ta decyzja o podpisaniu umowy realizatorskiej z koncernem Saipem jest bardzo istotna, ponieważ przybliża powstanie gazociągu, który pozwoli nam na uniezależnienie się od dostaw gazu z Rosji. Saipem jako koncern realizował już inwestycje w Polsce, budował gazoport w Świnoujściu. Dodatkowo Saipem ma bardzo duże doświadczenie w układaniu podmorskich gazociągów. W czasie swojej 60-letniej historii ułożył tych gazociągów ponad 30 tysięcy kilometrów. Jeżeli chodzi o potencjalny wybór konkurenta firmy Allseas, no to pojawił się pewien problem związany z na pewno kwestią dostępności statków koncernu Allseas oraz ich możliwościami technicznymi, ponieważ koncern Allseas nie posiada czy posiada niewystarczającą ilość statków, które są w stanie realizować inwestycje w wodach szelfowych, czyli poniżej 20 metrów. Nawet podczas realizacji projektu Nord Stream 2, której koncern Allseas był głównym wykonawcą, odcinki przybrzeżne, szelfowe wykonywały albo spółka Saipem, albo spółka rosyjska MRTS.